Siemano, z tej strony Prorobaczek, a ze mną dzisiaj jest
Kosa 5 5, siemanko.
i to będzie taki,
Ja tylko będę tak towarzyszyć, bo jestem z nim na Skype'ie i się nudzimy.
no, nie ma co robić, więc pomyślałem, że sobie nagram.
Coś tam. Wow, ho, ho.
A dokładnie to Prototypa.
Zrobiłem takiego pomysłu.
Może podam link do gry w opisie, a może nie.
Czyli nie. To znaczyło nie, pamiętajcie.
O ty dziad.
Jedynka. On oczywiście zgapia ode mnie serię, więc spokojnie, nie bójcie się. Na pewno nie będzie taki sławny jak ja, czyli na pewno nie...
Tak, zgapiam. Zgapiam, po prostu chciało mi się coś nagrać.
No jasne, jasne.
Jasne, jasne.
Dobra, nagrywaj, ja nie gadaj.
Dobra. I to będzie taki odcinek, który będzie...
On to robi dla pieniążków, pamiętajcie.
To będzie taki odcinek, który będzie...
On to robi dla pieniążków.
To taki informujący o nowej serii, która będzie... Którą ja będę nagrywać z Prototypa.
I którą zgapił ode mnie. Okej, rozumiecie to.
I właśnie we mnie strzelają, a ja se unikam i jestem hardcorem. Unik, unik. Jej, teraz po ściance i będzie git.
No dobra, ja stąd uciekam, bo nie da się go zniszczyć. Nara. Ha!
A powiedz nam, Kosa, w jaką ty fascynującą grę grasz?
Fajną, ha. Powiedziałem, dobra. Kurde, giń, chamiec zasrany.
No. I właśnie tak, to są pięści, które są silne.
Ho, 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 giń, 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 ja cię nie znam.
Są jeszcze szpony. Ja się ostatnio szponami...
Nawet traci mi życie, kiedy się obraniam, lol. Ej, no żal, tak się nie da.
Ja szponami ostatnio się bawiłem w drwala, więc...
Wow, ale coś fajnego zrobiłem. Bo ja oczywiście mu to pokazałem.
Dobra, gdzie ten dziad?
U niego. Dobra, zniszczę tego robota puszką.
Tak, to prawda, Kosa mi pokazał, bo ja nie mogłem przejść jednej misji, tam gdzie się szpony, bo musiałem się w takiego kapitanka zamienić i żołnierzy. I tak, zamieniłem się w niego, ale to okazało się, że trzeba to zrobić jak ninja.
Fuck. Ha, jak ja. Dobra.
A ja byłem odkryty. Od razu pojechałem.
Jest! Jest! Giń! Fuck yeah! No kolejny, naprawdę! Kolejne dwa. No jasne. Nie da się tak. Muszę z 60 hitów zrobić, żeby jednego zabić. One mi tracą...
Ale kogo jednego?
Takiego robota. Dobra, już będzie, już będzie, już będzie, już będzie, już będzie, już będzie.
Tak. I masz kolcami.
25! Jest, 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 giń!
34, 35, 36, 38, może 40.
Jak macie prototypa i macie szpony, to takie kolce robicie przez przytrzymanie prawego przycisku.
Przecież oni mają tam instrukcję. What the fuck is that? 4, znaczy ten 60 razy 14 hitów, what the fuck?
Jak nie będzie się wam się chciało czytać, to słuchajcie się mnie.
Albo mnie.
No.
A, albo się gapcie na mnie. Albo na niego.
Tak.
Chociaż mnie nie zobaczycie. Fuck! Spierdzielaj.
Dobra i...
Dobra, płoń.
Dobra. Sobie do misji idziemy, bo nie wiem co robić.
Płoń chamie i tyle.
Gin, czołgu gin ze szponów.
Fuck. Gin.
Albo nie.
Gin! Fuck.
Tak.
No mam połowę życia, lol, zaraz dednę. No. O, ho, ho.
I gin. No i to jest szybki sposób, jak zabić to.
Czyli coś takiego miałem cały czas zrobić, a ja napierdzielam w tą myszkę.
<laughs>
Ja pierdzielę. Ja, no sorry kolego, ale zrobiłem tak. Z 60 hitów, jeszcze jakieś uberkille robiłem, chociaż nawet nie zabijałem, lol. Dobra.
Kilka tam trików już będziecie mieli tam podana w instrukcji, ale jak nie lubicie czytać po angielsku lub nie chce wam się, a jak umiecie czytać i nie chce wam się czytać, to wsłuchajcie się w moich filmikach, jak i w filmikach Kosy.
No, dzięki, że o mnie wspomniałeś. Myślałem... Dobra.
Ile mój rekord pobiję? Pobiłem! Ha, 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 ha.
Coś pobiłeś.
Rekord w przeskokach.
Czego? Aha, słabo.
Kurczę.
Teraz tylko jak go załatwić. Dobra. Tak, i tak o.
Dobrze, pobawimy się.
Zabiłem go. Jest! Zabiłem go!
Dobra, teraz wam pokażę, jak się bawiłem w drwala, mijając szpony.
Czuję się niewyobrażalnie silny.
To jest tam trzy drzewka, ale pokażę wam na tych trzech drzewkach. Można je pięścią, ale można je też tak. Proszę, ładnie, ładnie.
Brzydko, brzydko. Dobra. Podpaliłem go.
To jest w ogóle gra bez przemocy.
Tak. Wcale tutaj nie ma przemocy.
To jest taka gra dla dwulatków. Tutaj w ogóle nie ma przemocy, w ogóle krwi nie ma.
Czyli dla ciebie.
I w ogóle to jest zarąbiste.
No what the fuck, nie da się go zabić, co za zasraniec.
I właśnie to jest gra dla dwulatków.
Czyli dla ciebie.
Ej, to jest gra
Okej, jest! Plus 1033 expa.
to jest nawet gra dla dzieci, które się nawet urodziły, więc można w nią grać nawet bez pozwolenia rodziców.
Dobra, ja kończę, Dara.
Więc można w tę grę grać bez pozwolenia rodziców.
A kosa się włączył. I to tyle.
Zeus has disengaged and is moving covertly.
I tak. Będę nagrywać tylko kiedy będzie mi się chciało, bo nie mam za dużo ochoty nagrywać, ale jakoś mi się zrobi. Jakoś zebrałem się w garść i wreszcie. A to był mój pierwszy odcinek Prototypa. Pa!